Cześć, dziś znów coś o kosmosie. Tym razem jest to Cosmoteer Starship Architect and Commander i jest to pierwszy tytuł studia Walternate Realities, który z dniem dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpoczął przygodę na Steamie w postaci gry wczesnego dostępu. Choć jest już w pełni grywalny, to autorzy deklarują pełny roadmap odnośnie jego dalszego rozwoju. Jest to niejako kosmiczny sandbox, w którym będziemy mieć za zadanie rozwijać swój własny statek, doposażać go w różne systemy, realizować misje i podróżować pomiędzy układami. Celem gry jest zyskać rozgłos i wspiąć się na sam szczyt drabiny rozpoznawalności. Osiągnąć to możemy pokonując coraz to mocniejszych przeciwników. Wizualnie jest po prostu dobrze. Środowisko to trójwymiarowe dwa i pół D z widokiem z góry. Możemy je dowolnie pomniejszać i powiększać, więc jednocześnie płynnie też robi za mapę gry przy maksymalnym oddaleniu od obserwowanego miejsca, jednakże wymaga chwili na ogarnięcie się, ponieważ mapa nie jest, ale może też być scentralizowana na naszym okręcie. Można ją dowolnie przesuwać i doczepiać też do innych obiektów, które chcemy obserwować. Tak więc możemy zostawić nasz statek w jednym miejscu i patrzeć na przeciwnika, który do nas się zbliża. Zarówno będące statyczną częścią tło, jak i też same pojazdy wykonane są starannie i przykuwają wzrok, podobnie jak wszelkie odpalenia dział i trafienia w przeciwników. Warstwa audio stoi na wysokim poziomie, odgłosy toczonych starć w postaci wystrzałów, trafień i gruchnięć eksplozji przyjemnie się ze sobą łączą. Szczególnie przypadła mi do gustu muzyka, która jest użyta w grze jako podkład, a przede wszystkim dobre spięcie ze sobą utworów, gdyż jeśli w pobliżu pojawi się wrogi pojazd, ta robi się nieco głośniejsza, a po chwili zmienia się na bardziej dynamiczną i agresywną. Od razu wiadomo, że coś może nam grozić i zaczyna się walka. Rozgrywkę rozpoczynamy od wybrania trybu gry. Obecnie dostępne są dwa. Kariera, która jest domyślnym sposobem rozgrywki i polega na eksploracji kolejnych układów świata gry. Mamy w ten sposób osiągnąć kolejne drabinki sławy i dojść na sam szczyt. Od po prostu sandbox. Drugi to tryb kreatywny, w którym możemy tworzyć i edytować świat gry, dowolne statki i obiekty i mamy też odblokowane wszystkie dostępne technologie. Tytuł umożliwia także rozgrywkę w trybie multiplayer. Są to starcia na wyniszczenie zespołów, czy też tryb prowadzący do przeżycia tylko jednego zwycięzcy. Może w nich uczestniczyć do ośmiu graczy. Gra multiplayer może być także toczona dla zwykłego trybu eksploracji, czyli kariery, z tym, że ten jest bardziej wymagający dla sprzętu i został tutaj przez autorów ograniczony do czterech maksymalnie osób. W przypadku domyślnego jednoosobowego trybu kariery wybieramy definicję naszego świata, jego rozmiary, poziom trudności i też walki, co przełoży się na ilość zadawanych czy też odbieranych obrażeń. Następna rzecz to poziom trudności ekonomii, gdzie będziemy zarabiać nieco mniej, a reputację zdobywać znacznie wolniej. Możemy też wybrać rozmiar generowanej galaktyki oraz wyłączyć konieczność eksploracji, co też ujawnia widoczne na mapie znaki zapytania, więc od razu będzie wiadomo, czy to asteroidy, czy też może zgrupowanie wrogich jednostek. Można też wyłączyć możliwość rozbiórki pokonanych statków, czyli po prostu wraków po walce, a to znów spowoduje, że naszym głównym źródłem zarobku stanie się konieczność realizacji zleconych nam misji. Po tym pozostanie wybrać jeden z trzech dostępnych statków lub też załadować inny. I tu też można skorzystać z warsztatu Steam i kreatywności innych graczy. Nasza przygoda rozpocznie się w generowanym losowo układzie skrytym mgłą wojny. Będziemy mogli zaspokoić wrodzoną ciekawość i swobodnie eksplorować otoczenie. Statek pozwala odkryć pewien zasób terenu wokół nas i z bezpiecznej odległości wykryć inny obiekt, na przykład pole asteroid. Jednak pełna identyfikacja wrogich pojazdów możliwa jest dopiero z bliska. Wtedy jesteśmy w stanie zobaczyć, co to za obiekt i jakim dysponuje uzbrojeniem. Ale jednocześnie może być też za późno na ucieczkę. Ale uspokoję Was, grę nie dość, że można ładować i zapisywać praktycznie w każdej chwili, to jeszcze samoczynnie dokonuje ona bardzo często autosave'ów, tak więc w przypadku naszej śmierci czy też potrzeby cofnięcia czasu o chwilę, będzie można bezproblemowo wgrać poprzedni save. Jak już wspominałem, nasz statek budujemy sami. Rozgrywkę rozpoczynamy z gotowym statkiem danego typu, aczkolwiek możemy go dowolnie przebudowywać, zapisywać, czy też skorzystać z czyjejś pracy i załadować jakiś, korzystając z puli pracy innych graczy, które to są zamieszczone w warsztacie Steamowym. W każdej też chwili, prócz momentu walki, można wejść w tryb edycji i przearanżować układ pomieszczeń. Pomysł z budową składowych pojazdu gracza udał się autorom z nawiązką i jest też dosyć tym samym interesujący. Sednem w budowie naszego latającego pudła będzie optymalizacja pracy załogi. W trybie edycji statku po prawej stronie na dole zauważyć można ilość punktów dowodzenia, które określają, jak wielu aktywnych elementów możemy użyć. Energia określa ilość generowanej energii, a obsadzenie załogi wskazuje, ile jeszcze osób możemy zrekrutować i powiększyć nasz skład osobowy. Pionowe kreski to wartości zalecane przez grę. W przypadku normalnego trybu funkcjonowania automatycznie działający załoganci zajmują się zarówno obsadzaniem stanowisk operatora danego systemu, jak i też donoszą na bieżąco zasoby. Energia, dajmy na to, jest nieskończenie generowana w reaktorze w postaci naładowanych baterii, które to trzeba następnie zanieść do danego urządzenia, by móc je zasilić, na przykład do generatora osłon. Jeśli jest to natomiast działo używające pocisków jako amunicji, to i te trzeba będzie załadować. A jeśli się skończą, przynieść z magazynu. Tym samym prawie każde z funkcjonalnych pomieszczeń do skutecznego działania wymagać będzie zarówno doniesienia zasobników z energią, jak i też wymaganych komponentów.
Jeśli odległość pomiędzy miejscami składowania będzie duża, to tym samym czas dostarczenia zwiększy się, a to znów przełoży się na przykład na to, że działo czy też jakaś fabryka będzie strzelać nieco wolniej, czy też działać nieco wolniej, oczekując na dostawę. Widoczne jest to w postaci różnokolorowych linii łączących dany komponent z miejscami składowania zasobów, czy też miejscem produkcji energii. Jeśli jest zielone, to czas przejścia jest krótki, jeśli żółty, wydłużony, zaś czerwony to wyjątkowo długi czas oczekiwania. Czeka nas zatem wiele kombinacji i przestawiania pomieszczeń pomiędzy różnymi miejscami, budowanie jakichś pośredniczących składowisk, czy też magazynów energii, bądź też nawet i tworzenie korytarzy, które posłużą załodze do szybkiego przemieszczania się. Pomysł naprawdę super i sprawia też, że gracz wczuwa się w budowę, ciągłe poprawianie i przemieszczanie składowych wewnątrz statku, by też to wszystko działało odrobinę lepiej, a później to wchodzi już po prostu w nawyk gry. Przebudowa, czy też raczej budowa nowych komponentów wymaga od nas wyłożenia nie tylko pewnej kwoty pieniędzy, ale też zasobów pokroju metalowych płyt, miedzianych zwojów, procesorów, czy też zasobników z materią. Możemy je zebrać z wraków pokonanych przeciwników, czy też wydobyć z napotykanych asteroid i przetworzyć w budynkach fabryki. Można też je po prostu zakupić w jednej ze stacji kosmicznych, czy też zdobyć w drodze wymiany handlowej, zaczepiwszy jakiegoś przelatującego obok nas handlarza. By jednak można było użyć danego schematu, najpierw musimy jednak uzbierać pewną kwotę pieniędzy i na jednej ze stacji zakupić schemat danego rozwiązania, a później uzbierać wymaganą do budowy ilość składników. Wiemy już zatem, co budować, jak sklecić statek kosmicznego korsarza, a zatem czas opowiedzieć o tym, jak wyglądają kosmiczne starcia. Zacznijmy od tego, iż każdy z wrogów oznaczony jest jakimś poziomem oznaczającym stopień zaawansowania jego statku, czyli tak naprawdę mówi nam, jak wielkie problemy mogą nas spotkać. Im wyższy, tym będzie trudniej i możemy spodziewać się od przeciwnika silniejszego uzbrojenia. Gdy już wykryjemy wroga i mamy na tyle mocne silniki, by móc go dogonić, czy też na tyle słabe, że ten dogoni nas, to rozpoczyna się właściwe starcie. Kluczem do sukcesu jest obładowanie naszego okrętu polami siłowymi, czy też działami, które są zdolne zestrzelić pociski przeciwnika, tak by zniszczyć wroga, nim ten zacznie niszczyć nas. Prócz oznaczenia przeciwnika i wydania polecenia ostrzału, możemy też wskazać, który konkretnie rejon jego statku należy atakować. Zniszczenie mostka czy też reaktorów powoduje, że wróg zostanie wyeliminowany. Jednak te elementy są wrażliwe na atak, tak więc każdy stara się je chować gdzieś głębiej wewnątrz swojego statku, tak więc nie jest to wcale łatwe zadanie. A im większy pojazd, tym trudniej się do nich dostać i rozpoczyna się walka na wyniszczenie.
Wbrew pozorom wcale nie jest to takie proste. Możliwe do instalacji działa mają różne parametry i też i przeznaczenie. Część wymaga amunicji czy też wytworzenia rakiet, co jest co prawda tanie, ale trzeba jednak mieć miejsce na ich przechowywanie i te niekiedy się dosyć szybko wyczerpuje. Wtedy też może okazać się, czy starczy nam załogantów, by je sprawnie przeładować, czy też obsługiwać w tym samym czasie resztę systemów. By podołać temu zadaniu, mamy tutaj coś takiego jak system priorytetyzacji zadań załogi, a tę dodatkowo możemy też podzielić, tworząc takie różnokolorowe zespoły i przydzieląc im różne właśnie zakresy, czy też wyłączając z użytku co niektóre systemy. Dajmy na to, jeden z nich będzie tylko donosić baterie do generatorów osłon czy też silników, właśnie dzięki temu, że mają inaczej poustawione te priorytety. Tak więc możemy stworzyć kolejny, który też będzie najpierw donosił amunicję, a dostarczenie do fabryk, gdzieś właśnie tych surowców wymaganych, będzie ustawione na szarym końcu listy zadań. Ocena siedem na dziesięć. Jest to bardzo ciekawie zapowiadający się tytuł, który praktycznie od razu mnie wciągnął. Gracz staje przed wieloma wyborami odnośnie sposobu konstrukcji swojego statku i wraz z pozyskiwaniem reputacji i dodatkowej załogi zaczyna przebudowywać go według potrzeb i też dostępności technologii i oczywiście zapasów kasy. Zakup nowych schematów pozwalać nam będzie na wdrożenie nowej broni i też bardziej wyrównaną walkę z potężniejszymi przeciwnikami. Balans zastosowany w grze jest dosyć wyrównany i walkę jeden na jeden jest dosyć łatwo wygrać, ale jak się okazuje, potyczki z kilkoma wrogimi jednostkami, które to atakują nas z różnych stron i to przeważnie też od tyłu, no i oczywiście miejsce, które nie są chronione polem siłowym, już takie proste nie są i łatwo też można odnieść porażkę. Latając po kolejnych układach i ścierając się z mocniejszymi przeciwnikami, rzeczywistość szybko uświadomi nam, że nasz statek wcale nie jest tak potężny i niezniszczalny, jak nam się pierwotnie wydawało. Będziemy zatem zmuszeni do opracowania bardziej wydajnych i potężniejszych jednostek, zakupując kolejne schematy technologii i też implementując je do naszej jednostki. Zabawa w sumie ciekawa, ponieważ zawsze da się coś zrobić lepiej. Tu postawimy skład, zablokujemy, by można było przechowywać w nim jedynie amunicję i nie naznoszono nam tu gratów, a pozostałe dodatkowe miejsce na przechowywanie baterii, by krócej trwało przeładowanie dział. Połączenie tego wszystkiego z trybem multiplayer to też dobre rozwiązanie i sposób na eksplorację kosmosu wspólnie ze znajomymi lub też ostrą naparzankę walcząc z ludzkimi przeciwnikami. Na razie treści w tej grze jest dosyć mało i po około dziesięciu do piętnastu godzinach zarobisz już wystarczająco środków, by móc powiedzieć: wszędzie już byłem i wszystko widziałem. Tak więc już teraz można swobodnie pograć, choć w pewnym momencie gra jednak zacznie się nudzić. Patrząc na to, co już jest w grze dostępne oraz na ilość i różnorodność rzeczy, które są dostępne w zapowiedziach, można śmiało powiedzieć, iż ta gra stanie się ciekawym i pożądanym tytułem.
Tytuł po instalacji zajmie jeden i trzy gigabajta na dysku, natomiast w przypadku chęci pobrania, do pobrania będzie jeden i jeden gigabajta. Jeśli chodzi o koszt gry, to ona normalnie kosztuje osiemdziesiąt złotych, ale trzeba też wspomnieć o tym, że dostępne jest demo gry, tak więc ja sugeruję najpierw ściągnąć demo i zobaczyć, czy gra jest w Twoich klimatach. W przypadku cen światowych, z tym, że przypominam, że to są ceny, gdzie ujęta jest wyprzedaż, to osiemdziesiąt pięć złotych, u nas jest to siedemdziesiąt dwa złote, a najtaniej to Argentyna w kwocie dwudziestu siedmiu złotych z groszami. A najniższa kwota w Keyshopach to osiemdziesiąt dziewięć złotych, co oczywiście przebija kwotę, jaką musimy zapłacić na Steamie. W przypadku historii cen to tutaj jeszcze nie ma nazbyt długiego polotu, ponieważ gra dopiero wystartowała i jak widać najniższa cena, jaką tutaj odnotowano, to jest około sześćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o ocenę gry, to tutaj mamy przytłaczająco pozytywne. dziewięćdziesiąt siedem procent spośród dziewięćset siedemdziesięciu sześciu osób zdecydowało się ocenić tę grę pozytywnie. Wszystkich recenzji mamy tysiąc pięćdziesiąt, z czego negatywnych jest jedynie dwadzieścia siedem. Jeżeli chodzi o oceny negatywne, to tutaj gracze przede wszystkim narzekali na to, że gra jest dosyć powtarzalna i nie wszystkie systemy są opracowane tak, by móc efektywnie walczyć, dajmy na to nie ma dobrze zbudowanych osłon. Tu trzeba oczywiście przypomnieć o tym, że jest to gra z wczesnym dostępem, tak więc wiele tutaj może się zmienić. Gra nie posiada obecnie żadnych osiągnięć, można grać, jak już wspominałem, zarówno jednoosobowo, jak i też w trybie sieciowym, czy to poprzez Steama, czy też można też grać i w lanie. Możemy zarówno grać przeciwko sobie, jak i też prowadzić sieciową kooperację i grać wspólnie w trybie kariery. Niestety, jeśli chodzi o język polski, to ten nie jest dostępny. Jeżeli spojrzymy, ile osób w to pogrywa, to gra wyszła niespełna praktycznie tydzień temu i cały czas mamy tutaj coś między dwa a cztery tysiące. A jeśli chodzi o całą dobę, to tutaj maksymalnie jest to dziewięć tysięcy grających. Warto też przyjrzeć się temu, co autorzy zamierzają jeszcze dodać do gry. Tutaj ich praca została podzielona na pięć faz. Pierwsza to tryb jakości poprawek, czyli coś, co ułatwi graczom tutaj właśnie używanie gry. Druga to rozwój tego modułu kariery, czyli przebudowywanie co niektórych rzeczy, dodanie jakichś stoczni, dzięki czemu będzie można budować pewnie mocniejsze statki. Drugi etap to rozwój kariery, czyli tego podstawowego sposobu, w którym możemy toczyć rozgrywkę. Kolejna faza to zbudowanie jakichś tutaj lotniskowców, czyli będzie zapewne można zarówno konstruować je, jak i też z ich użyciem walczyć. Kolejna to boarding, czyli będzie to abordaż, czyli będzie można zapewne atakować i też przejmować inne statki. Kolejne to jakieś statki transformujące, Tutaj też zapewne wejdzie jakaś walka taka w zwarciu, pewnie po, w połączeniu tutaj właśnie z abordażem to się będzie sprawdzać. I też tu jest mowa też o tym, że będą chyba jakieś elementy ruchome wprowadzone, które będą mogły umożliwić nam przebudowę naszego pojazdu w coś być może bardziej śmiercionośnego. I to, co niby ma się dziać cały czas, czyli dodawanie nowych typów broni, nowych modułów do statku, czy też różnych trybów gry player versus player. I to, o czym warto też wspomnieć, to to, że gra będzie tutaj wspierać modowanie. Czyli już teraz możemy pobrać jakieś mody odnośnie zwiększenia tej ilości rzeczy, które możemy przechowywać, czy też różnych innych tutaj zmian w grze. Mamy też statki, czyli możliwość właśnie załadowania statków do gry. Jeżeli mamy jakieś trudności z budowaniem, czy też nie chce nam się w to bawić, to możemy skorzystać z twórczości innych graczy i załadować jeden z już istniejących obiektów. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.